Cześć, ja jestem Maciek, a to jest kanał Krypto Natura, na którym rozmawiamy o świecie kryptowalut i wydarzeniach w skali makro. Są to tylko moje przemyślenia, a nie porady inwestycyjne, więc zawsze róbcie swój research. Każdy z tych cykli Bitcoina trwa 4 lata. Blok powstaje w równym odstępie czasu, także to jest w pewien sposób można po prostu określić tutaj zachowania po prostu, które występują i przez co po prostu jest cykliczność. I to zawsze, zawsze mamy po prostu halving, albo w tym przypadku powstanie Bitcoina. Nie? I po halvingu, jak nagroda spada o połowę, w tym momencie następuje power move w stronę linii trendu. Każdy z cykli Bitcoina wygląda do siebie bardzo podobnie i można zawsze każdy z tych cykli podzielić po prostu na dwie części. Na część ekspansji oraz na część tą korekty tutaj, gdzie mamy Fibonacciego pokazanego, nie? W każdym jednym elemencie, w sumie halvingu jest zawsze po halvingu cyklu jest pokazane to, nie? Ale zawsze w okolicy mniej więcej 260 dnia cyklu, o, tutaj macie 260, nie, mniej więcej, tutaj też od halvingu będziemy mierzyć 260, cyk, czy tu, chociażby tutaj dalej, 260, o. I to w każdym jednym cyklu, między właśnie tym 260 dniem, a końcem pierwszego roku cyklu, następował ten tak zwany ruch bananowy, nie? Gdzie tutaj macie chociażby cykl pokazany pierwszy, tu jest drugi, o, między 260 dniem, a tutaj wzrostem dotąd, nie? W dalszej perspektywie tutaj też macie tego drugiego halvingu, 260 dzień, tutaj i dalej wzrost. I w każdym jednym, tutaj z kolei była akurat korekta, 260 mniej więcej. I był ten wzrost, korekta i ponowny wzrost. Ale jak na ten moment, też mamy mniej więcej ten 260 dzień, który wypada, nie, gdzie on wypada? Tutaj, w okolicy ostatniego szczytu nastąpiła korekta. I ta korekta trwała zawsze parę tygodni, a po niej występował zawsze drugi impuls wzrostowy. W każdym jednym. No. I zawsze, za każdym razem ten impuls wzrostowy był powyżej tego 3,6 FIBO, nie? W każdym jednym cyklu. Tutaj macie 3,6, o, ten moment.
I w tej chwili jesteście mniej więcej na poziomie tam 1,6 nowego FIBO. Czyli jest jakby nie było, jeszcze mamy zapas zarówno czasowy, jak i wzrostowy na Fibonacci, żeby po prostu coś jeszcze zobaczyć z tego cyklu. Dodatkowo, nie, każdy z tych poziomów 3,6 FIBO, który został osiągnięty w cyklu następnym, okazywał się podłogą. No bo jak popatrzycie tutaj, moment powstania Bitcoina powiedzmy. Dalej mamy tutaj ten pierwszy szczyt na Bitcoinie i od tego pierwszego szczytu na Bitcoinie nigdy więcej nie zauważyliśmy po prostu poziomu szczytu. I tak samo jak tutaj pociągniemy sobie linię po prostu trendu, nie? I w pewnym momencie dojeżdżamy do tego poziomu 3,6 Fibonacciego, nie? I ten poziom 3,6, nie? Prezentuje nam mniej więcej ten pierwszy punkt takiego znaczącego po prostu oporu, który się w pewnym momencie robi po prostu we wsparcie dla drugiego impulsu. I ten poziom tego 3,6 Fibonacciego to jest mniej więcej zawsze poziom podłogi. Co prawda to jest niski, mały kapitał, bo to są kwoty rzędu, nie wiem, tam paręnastu dolarów, ale i tak mimo wszystko im dalej przechodzimy po prostu, im bardziej ten kapitał rośnie, to tym bardziej ta linia się wypłaszcza. I zobaczcie, po pierwszym halvingu, jak osiągnęliśmy ten faktyczny pierwszy szczyt, nie w nowym cyklu, że po prostu już tutaj wyszło, że to nie jest bańka spekulacyjna, tylko po prostu normalny, żywy organizm, nie? To po osiągnięciu tego przepraszam, nie? I od tego poziomu, nie? Gdzie osiągnęliśmy ten poziom 3,6 Fibonacciego, który okazał się po prostu tutaj tym oporem w pierwszej kolejności, a później się przemienił w wsparcie po tej korekcie pierwszej, tak? Do drugiego impulsu. I tak, i tak mimo wszystko zrobiliśmy jeszcze 960% w drugim impulsie. I od tego momentu przyszła tam korekta i co się okazało? Tutaj po prostu ten poziom 3,6 Fibonacciego mniej więcej okazał się po prostu dnem w cyklu. Tutaj macie dno cyklu. Ale i tak mimo wszystko ten Bitcoin oscyluje zawsze w tym jednym kanale logarytmicznym przez cały swój żywot. I właśnie tą podłogę przedstawia Wam tutaj za każdym jednym razem ta przerywana linia w każdym jednym cyklu. Czyli jak popatrzymy teraz na kolejny cykl, który miał miejsce tam 4 lata później. Też po tym pierwszym między 260 a dniem, a końcem roku, znowu następował ponowna sytuacja. Mieliśmy impuls wzrostowy, drugi, i po tym impulsie wzrostowym, w którym osiągnęliśmy już z kolei te 435 Czyli połowę tego, co było w poprzednim. Mniej więcej, nie? I od tego momentu zaczęliśmy znowu liczyć tutaj od tego szczytu, nie? Do kolejnego dna. I ten poziom, co tutaj mieliśmy, to był poziom mniej więcej takie realne 19 600 czy coś i to mniej więcej ten poziom został osiągnięty w kolejnym cyklu, czyli ostatnim, co miało teraz miejsce, który ci po prostu tutaj wymalował po prostu to dno z poprzedniego cyklu, te 15 tysięcy coś. Ale jakby nie było, ten poziom 3,6 Fibonacciego, jak na ten moment w każdym jednym cyklu jest zawsze respektowany. Za każdym jednym razem. Im wyższy kapitał, to po prostu tym dokładniejsze te 3,6 zaczyna się prezentować. I po osiągnięciu tego poziomu, co mieliśmy tutaj, tego dna w ostatnim cyklu, jesteśmy obecnie w pierwszym momencie tego impulsu, albo ten pierwszy moment impulsu już właśnie dobiegł końca. Ale to, co jest istotne, nieważne w którym cyklu byliśmy, czy w którym momencie cyklu, na skali tygodniowej, tutaj za każdym razem ta średnia krocząca z 200 ostatnich tygodni była respektowana. Czyli nawet jeżeli tutaj powiedzmy, że coś się wydarzyło, taryfy tutaj weszły po prostu za mocno niektórym i mamy jeszcze spadek byśmy mieli. To nawet jakbyśmy zaliczyli jeszcze spadek tutaj do tej średniej kroczącej dwusetki, to byłby spadek 40%. No to wyobraźcie sobie, co mogłoby się po prostu wydarzyć wtedy na altcoinach. No panika po prostu, nie? I te 40% to i tak byłoby to kwota 46 tysięcy. Ale jeżeli zmierzymy to faktycznie po prostu tak, jak to 3,6 Fibonacciego nam twierdzi, to w tym momencie ten poziom 3,6 mniej więcej, co my tam mamy w cyklu, by się mniej więcej prezentował właśnie tutaj w tym boksie 26 roku. Mniej więcej, nie? I to jest mniej więcej poziom 38 tysięcy, ale tak szczerze, jak tutaj po fakcie, jakby, że weszły po prostu te ETF-y, duzi gracze zaczęli skupować, to oni skupują jak szaleni po prostu te bitcoiny, no to każdego dnia na Xie po prostu są informacje, że jest po prostu skup, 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 nie? Jak nawet zobaczycie tutaj na tym, nie? Na wpływach po prostu tych dolarowych po prostu do ETF-ów, nie? Ostatnie 2 dni, bo dzisiejszego jeszcze nie liczymy, to jest wypływ rzędu 150 milionów z bitcoina. Ale ciągle mamy tutaj po prostu wpływy w bitcoina. To jest po prostu Jak popatrzymy po prostu na tego Bitcoina, który jest też swego rodzaju takim store of value w porównaniu do złota, to jest no, złoto ma swój najwyższy szczyt, no ale a Bitcoin co spada? No to jest, no widać, że to jest ewidentna manipulacja. No ale wracając do tematu głównego, nie? Jeżeli popatrzymy na trend generalnie, co tutaj się zaczął się malować na naszym wykresie, to mamy tutaj głowę z ramionami, nie? Lewe ramię, głowę, czyli po prostu dno poprzedniego cyklu. No i teraz po wyborach mamy tutaj ten powrót do neckline'a i od neckline'a teraz formujemy generalnie prawe ramię. To nawet jeżeli byśmy to prawe ramię uformowali jeszcze niżej niż tutaj, o powiedzmy, że cyk dojechało do tej nie, była panika i spadło tutaj mniej więcej do poziomu tego średniej kroczącej i dopiero mamy odlot na szczyt. No to jest też scenariusz, który warto rozważyć, no ale mimo wszystko za każdym razem, jak podobny patent miał miejsce, to zawsze następował ten drugi impuls wzrostowy, nie? Ten tak zwany ten banana move, nie? I nawet jak dołożymy po prostu sobie tutaj tego, nie? To przedłużkę, to oni szacują generalnie, i to prawdopodobnie to jest po prostu to, co Cathie Wood właśnie twierdziła, nie? Że Bitcoin w ich bull case osiągnie tam 600 tysięcy, czy tam 550 tysięcy dolarów. No ale tak szczerze to jest no, są duże szanse na to, ale ja bym tutaj ocenił to na 15-20% może. Bardziej realne po prostu jest, uważam, że po prostu bardziej osiągalny po prostu poziom na Bitcoinie to będzie poziom mniej więcej 180 tysięcy z odchyleniem tam do 250. Biorąc pod uwagę tutaj po prostu jak ten Fibonacci się po prostu poziom 3,6 zachowywał, od którego następował zawsze ten drugi impuls, tak? Czyli w tym momencie po prostu w ostatnim cyklu, czyli w tym momencie, jak mieliśmy po drugim halvingu, osiągnęliśmy poziom 435% ponad. Czyli w trzecim halvingu, czyli po prostu przeszło to na dno poprzedniego. Czyli w tym momencie musielibyśmy po prostu osiągnąć przynajmniej poziom tych 200 tysięcy czy 180 tysięcy w tym boksie, mniej więcej, żeby to realne po prostu było dla nas zejście do tego poziomu 3,6 Fibonacciego, który byłoby naszym potencjalnym dnem z możliwością po prostu spadku do tych 35, co jest raczej mało prawdopodobne obecnie. I raczej ten model to wymagałby po prostu dopracowania po prostu. Ale to zobaczymy po prostu, jak się sytuacja rozwinie. Tom Lee nawet ostatnio właśnie W swoim wywiadzie po prostu szacował, że jeszcze do końca tego 25 roku zobaczymy tam 150 tysięcy dolarów. Zaraz Wam pokażę ten wywiad.
To be stacking?
I think so.
You do, at 80.
Yeah, I think, part of this was Bitcoin seasonally was just not going to be attractive until after March ends. And now we're finally exiting March. And so I think not only is the calendar looking better, but as you're saying, Fed and central banks are easing, QT's ending. I think that that with positive Washington sort of tailwinds means I think Bitcoin can do well to the end of the year.
Right. People love it when I ask you what your year-end target is on Bitcoin, because it makes people very excited.
Yeah, and yes. And I mean, one,
Is it crazy high again?
I think it's still 150 or higher is possible. I know it doesn't feel like it, but once we get through this tariff and that agenda around tariffs, markets can look forward to things that could be positive.
Okay. Okay.
Ponadto takim kolejnym ważnym aspektem tutaj w tym wszystkim jest też sama płynność, nie, tego bitcoina, która po prostu widać ewidentnie, że się zaczyna gromadzić tam na poziomie tych 88 czy tam ten 89 tysięcy. Jest tutaj co prawda jakiś kapitał jeszcze ten, nie, na longi, ale prawdopodobnie tutaj te taryfy po prostu wybiją ten kapitał po prostu i będzie odlot w drugą stronę. Ale też jakby nie było tutaj, jak popatrzycie na Trumpa, on po prostu jest bardzo zaangażowany w te wszystkie kryptowaluty, ale mimo wszystko on ma niby te pierwsze 100 dni swojej kadencji, on po prostu musi coś dowieść, nie? Jakiś towar. Jakby nie było, to jest chociażby ten po prostu ten stablecoinowy rachunek. Prawdopodobnie będą próbowali to forsować do tej, nie? Do Wielkanocy, ale i tak jakby nie było, to są po prostu pracownicy urzędowi i politycy i to po prostu do momentu, kiedy nie będzie dobrej narracji, czy do momentu, kiedy nie pojawi się dobry czas, to nie będzie po prostu nic w tym kierunku zrobione, aż tak po prostu takie typu Big Bang. Nie? Teraz prawdopodobnie jest dla Trumpa istotniejsze po prostu doprowadzenie do ruiny gospodarki amerykańskiej, przez co po prostu Jerome Powell będzie mógł zluzować te wszystkie te funding rate'y, czy ten, nie? Czy włączy po prostu drukarki, bo jakby nie było takim jednym z takich głównych aspektów wzrostu na kryptowalutach i na Bitcoinie jest sama globalna płynność, nie? I tak jak już tutaj dodałem parę dni wcześniej temu, nie? Nowego posta, nie? Czym generalnie jest ten M2 Money, nie? To jest jakby nie było jeden z kluczowych wskaźników ekonomicznych, bo jak nie będzie po prostu więcej pieniędzy w obiegu, gotówki w obiegu, czy ogólnie takich łatwo dostępnych aktywów, które można w sposób szybki i dogodny skeszować, to nie będzie po prostu wzrostu, bo ten nie będzie miało co napędzać po prostu ten kapitał, nie? I to jest to, co nie wiem, depozyty te na żądanie, na przykład konta oszczędnościowe, lokaty terminowe niskiej wartości, fundusze rynku pieniężnego, czy sama gotówka. No i to jest, tak jak mówię, to jest istotne, bo to może po prostu oznaczać inflację, wzrost globalnej płynności, no logiczny, bo macie więcej pieniądza w obiegu, drukarki po prostu się grzeją na potęgę, nie? A z kolei spadek tej globalnej płynności to jest po prostu mniejsza aktywność gospodarcza, no i po prostu banki centralne monitorują z M2 przy podejmowaniu po prostu decyzji o stopach procentowych i to jest po prostu dla nas mega istotne, bo w ten piątek przykładowo Jerome Powell będzie miał jedno ze swoich tych głównych posiedzeń, po prostu będzie tam wywiad z nim prowadzony. No ale jakby nie było, jak nawet popatrzymy na globalną płynność, nie? Do momentu, kiedy po prostu oni nie skończą po prostu redukcji w tym cyklu ostatnim, to po prostu nie ma mowy po prostu, że to będą jakieś większe wzrosty, czy po prostu jakieś takie big bang eventy na kryptowalutach. Co prawda teraz w marcu pojawiła się po prostu informacja po spotkaniu właśnie Jerona z dziennikarzami na posiedzeniu FOMC-u, że po prostu oni się zbliżają do końca tego, no to ile to jeszcze potrwa, nie? Obstawiam, że już w maju prawdopodobnie obniżą stopy procentowe o te przynajmniej te 25 punktów i możliwe, że już załączą drukarki. No ale to jest zależne też od tych taryf Trumpa, nie? O których właśnie Wam mówiłem wczoraj. No i to, co jest właśnie istotne jeszcze, nie? To dla samego Bitcoina. Nawet jak powiedzmy, że to jest nasz dalekosiężny cel tutaj, ten patent, nie? Co mamy, nie? Na ten, może nie na ten cykl, ale na następne te 600 tysięcy dolarów. Choć nie wiadomo też do końca, nie? Bo to jak odkręcą kurek i faktycznie będą skupować te 800 tysięcy bitcoinów przez te kolejne 5 lat, to może zobaczymy taką kwotę. Ale to, co jest istotne tutaj nawet, żeby osiągnąć taki punkt, nie, wzrostu tego bitcoina, jest potrzebny zastrzyk gotówki. Ale do momentu, kiedy ten zastrzyk gotówki się nie pojawi ze strony Fedu, czy Chin, czy po prostu innych takich globalnych gospodarek, które mają realny wpływ po prostu na to, co się dzieje na świecie, to nie możemy liczyć po prostu na wzrost. Ale to też oni nie mogą tego tak długo na przeczekanie po prostu brać, z faktu, że po prostu w pewnym momencie pojawi się taki punkt krytyczny, gdzie to po prostu albo lecimy, albo spadamy, tak jak ptaki, albo się nauczycie latać, albo po prostu podziękuję. I to, co jest istotne, jakby nie było ten sam Bitcoin w sobie, nie? To też są pieniądze, tak? Co prawda to są pieniądze na blockchainie, ale ludzie zarabiają na tym i to w tym momencie tutaj dochodzą jeszcze koszty prądu, Dochodzą jeszcze koszty utrzymania, serwisu, czy nawet opłacenia pracowników, czy sprzętu, nie? Bo to jakby nie było, to są realne biznesy, w których po prostu ludzie realnie po prostu zarabiają na tym, tak? Górnicy fakt, oni zbierają te bitcoiny i sprzedają w najlepszym punkcie, ale w pewnym momencie trafia się taki punkt krytyczny, w którym przeważnie jest halving, który po prostu obcina nagrodę o połowę, ale jakby nie było, koszty wynajmu zostają, koszty sprzętu zostają, to ogólnie te koszty operacyjne, tak? To one zostają i od tego właśnie tutaj mamy jeszcze wykres średniego kosztu wydobycia jednego bitcoina. Jak tak popatrzymy, to na ostatni pozytywny wynik, jaki tutaj mamy, nie? To jest 30 marca, to ostatnia dana, która pokazuje nam po prostu jakieś ratio w tym wszystkim. No i jak zwrócicie uwagę, to średni koszt wydobycia jednego bitcoina to jest 88 912 dolarów, gdzie obecna cena bitcoina to tam jest powiedzmy 82 334 dolary, nie? I czyli to oznacza, że po prostu ta różnica tej ceny między jedną a drugą pozycją to jest po prostu to, co oni muszą dołożyć, żeby tego jednego bitcoina wydobyć. Ale jakby nie było, to jest biznes, nie? I w tym momencie oni muszą po prostu zarabiać na tym. A skoro nie zarabiają, to mają do wyboru albo wyłączyć sprzęt, albo po prostu tutaj wyłożyć po prostu te bitcoiny, żeby opłacić obecny cykl. Czyli w tym momencie wprowadzają te bitcoiny z powrotem do obiegu, tak? Te nowo wydobyte. Ale jeżeli nawet popatrzymy na sam hash rate sam w sobie, jest tutaj lokalne zmniejszenie po prostu tego hash rate'u, czyli tak jak mówię, oni wyłączają te koparki, albo je czasowo po prostu odłączają, żeby po prostu algorytm się dostosował ponownie, żeby to było znowu opłacalne wydobycie. Ale co nie zmienia faktu, że jak popatrzycie w skali generalnie całej, nie, to całkowity hash rate Bitcoina jest praktycznie na samym szczycie, czyli w tym momencie coraz więcej tych maszyn jest podłączonych do sieci, coraz więcej po prostu jest, coraz lepiej jest Bitcoin zabezpieczony, ale też coraz większe koszta są, to zarówno są koszta energetyczne z faktu po prostu wydarzeń na świecie, czy chociażby tego, że Trump teraz też właśnie się interesuje właśnie wydobyciem tych kryptowalut, bo generalnie, jeżeli nie wiem czy wiecie, ale firma Trumpa generalnie zaczęła inwestować w tym kierunku. Ale wracając do głównego tematu, nie? Czyli cykliczności Bitcoina. Uważam, że i tak nieważne, jak wyglądają obecnie te cykle, nie? To zobaczcie tutaj, zestawiłem specjalnie dla Was wszystkie cykle, to po prostu nie przesunąłem ich w żaden sposób w czasie, ani w cenie. To jest po prostu formacja słupków, nie? Którą po prostu dla Was wygenerowałem i po prostu nałożyłem jeden na drugi i każdy z tych cykli ma po prostu tam jakiś swój przypisany kolor. No i zobaczcie po prostu, jak te cykle po prostu się prezentują, jeden do jednego, nie? W tym momencie czerwony cykl to jest nasz cykl obecny. Oto ten, nie? Który właśnie obecnie formujemy, nie? Po czwartym halvingu.
I te dwa pierwsze, zielony i żółty, to są pierwsze dwa cykle Bitcoina, które w ogóle miały swoje po prostu tam historyczne miejsca, ale to są najmniejsze po prostu wolumeny pieniężne, jakie były. Nie? Najbardziej miarodajne dwa to są te dwa tutaj, nie? Pomarańczowy oraz ten niebieski. Ale zwróćcie uwagę, że w tym momencie praktycznie w jednym poziomie, tutaj, gdzie tutaj jest ten pędzelek? Tu jest. Praktycznie w jednym poziomie, tutaj mieliście korektę, jedno okno czasowe, tutaj i tutaj macie korektę i w tym momencie też mamy korektę. Jakby nie było, te cykle wszystkie są zachowane. Bo jeżeli zwrócicie uwagę, od punktu obecnego, nawet jak pociągniemy sobie tutaj linię do góry, to jeszcze mamy, tu mniej więcej był taki punkt przegięcia wykresu, nie? Gdzie po prostu to jest ta granica krytyczna. Czyli tak na oko, na miarkę, nie? Patrząc, mamy jeszcze zapas mniej więcej z 200 dni do osiągnięcia po prostu szczytu. I od tego momentu można zacząć po prostu już się zastanawiać, czy nasza strategia generalnie jest dobra, czy warto po prostu ją w jakikolwiek sposób dostosować, nie? No i weźmy te 200 dni od punktu obecnego, nie? To 200 dni mniej więcej wypada. 200 dni to jest na 20 października, nie? To i to będzie, to jest generalnie nasza taka linia, powiedzmy, że masy krytycznej. Ale do tego czasu jeszcze mamy wystarczająco dużo czasu, żeby po prostu Bitcoin nawet osiągnął wyższy szczyt, jak i wyższy dołek, który nam po prostu tutaj da możliwość wzrostu, bo nie oszukujmy się, zwróćcie uwagę, od pierwszego tutaj tego breaka z poprzedniej bessy zrobiliśmy wzrost rzędu 57% na Bitcoin, czyli o połowę Bitcoin po prostu nam urósł, nie? Następnie mieliśmy spadek 20%, żeby później znowu zrobić kolejne 100%. I jakby nie było, po tych 100% konsolidowaliśmy mniej więcej tam 230-240 dni, żeby Bitcoin urósł nam kolejne 60%. I co z tego, że w tym momencie jesteśmy w korekcie? No tak, no jeżeli wzięliście kredyty i się zastawiliście, no to logiczne, a tutaj, że to po prostu trzeba w końcu zacząć spłacać te kredyty, tak? Ale nawet jeżeli byśmy zrobili tutaj niższe dno, to tak szczerze tutaj małe prawdopodobieństwo jest na to, że zjedziemy aż tak nisko na 46 tysięcy, z faktu, że cała płynność jest w okolicy właśnie tutaj 68 tysięcy, Ale mimo wszystko, jeżeli by taka opcja się wydarzyła, to obstawiałbym, że to był po prostu taki worst case scenario, nie? W tym wszystkim. I każda cena, tak szczerze, która byłaby tutaj poniżej tego boksa do dna prawego ramienia, do tej dwusetki średniej kroczącej, to jest jakby nie było promocja w skali kolejnych 4 lat. No i prawdopodobnie nigdy więcej dna tego prawego ramienia, prawdopodobnie nigdy więcej już nie zobaczymy już tej ceny, nie? No to ode mnie byłoby w tej chwili tyle i życzę tam wam miłego dnia i co wy myślicie na ten temat.